Witam Państwa w piątek 21 sierpnia. Na razie trudno wprowadzać jakieś nowe wątki odnośnie WIG-20 w skali dziennej, bowiem wydarzenia niezmiennie rozgrywają się wewnątrz spadkowego kanału cenowego. Widzimy, że górna linia kanału jest ewidentnie w ostatnim czasie respektowana. Popyt ma problem z pokonaniem tego prostego, wydawałoby się oporu. Tymczasem dużo istotniejszą zaporą podażową pozostaje według mnie węzeł 2221-2227. Warto podkreślić, że we wspomnianym korytarzu wypadają obecnie projekcje takiego intradayowego niewielkiego układu A, B, C, D. Za chwilę rozwinę ten wątek, analizując wykres kontraktów w skali intradayowej. No w każdym bądź razie udana próba pokonania wymienionego oporu to tym samym negacja prospadkowego układu ABCD, co automatycznie powinno wzmocnić obóz byków. No to są na razie tylko takie antycypacje, bowiem popyt na skutek przede wszystkim komplikującej się sytuacji na indeksach zachodnich ma problem z wykreowaniem aż tak silnego ruchu wzrostowego. Kontrakty i wspomniany układ A, B, C, D z projekcjami wypadającymi w znanym nam już przedziale cenowym 2217-2224. Dodatkowe wzmocnienie w postaci zielonej linii kanału, niebieskiej median line. Cały czas uważam, że przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym mamy tutaj do czynienia rzeczywiście z ważną zaporą podażową Fibonacciego. Więc na pewno można spodziewać się tutaj wzrostu aktywności podaży, a gdyby takie oczekiwania nie znalazły potwierdzenia w rzeczywistości, to rzeczywiście pojawiłby się relatywnie silny sygnał techniczny zapowiadający kontynuację ruchu zapoczątkowanego w węźle 2149-2153. Tymczasem popyt ma problem, ponownie ma problem z pokonaniem znanego nam już z wczorajszej sesji przedziału oporu 2192-2197, choć trzeba podkreślić, że w porannej, bardzo dynamicznej fazie handlu bykom udało się wybronić lokalne wsparcie 2167-2170. Indeks DAX, tutaj już ewidentnie widzimy, która ze stron dyktuje w tej chwili warunki gry. Przełamanie strefy 10 373, 10 430. No i na razie trzeba przyznać, w taki książkowy wręcz sposób działa tutaj zasada zmiany biegunów, bowiem ta strefa po przełamaniu zaczyna teraz pełnić rolę lokalnej zapory podażowej. Tutaj też trzeba przypomnieć, że w tym wspomnianym przedziale Fibonacciego wypadają projekcje prowzrostowego średnioterminowego układu A, B, C, D. No i trudno mówić o jakiejkolwiek reakcji popytu w tym rejonie, co na pewno nie jest pozytywnym sygnałem. Z jakimś optymizmem można by było odnieść się do przebiegu kolejnych sesji na rynku niemieckim, gdyby dzisiejsze zamknięcie wypadło właśnie ponad strefą 10 373, 10 430. A teoretycznie jest to możliwe, chociażby analizując dokładnie indeks S&P 500, który przetestował wczoraj bardzo ważne wsparcie 2039-2042. Co prawda w tej chwili cały czas podaż rzeczywiście wykazuje się większą aktywnością w Eurolandzie. Kontrakty na indeksy amerykańskie również są notowane sporo poniżej kreski, więc gdyby nie udało się bykom wybronić wsparcia, przetestowanego wczoraj wsparcia na S&P 39,42, byłby to negatywny sygnał zapowiadający kontynuację ruchu z opcją przetestowania w takiej sytuacji węzła 2010-2015. O pierwszym pozytywnym sygnale moglibyśmy mówić w momencie właśnie obrony wsparcia 39,42, czyli gdyby doszło do naruszenia tej strefy, jednak zamknięcie wypadłoby ponad tym właśnie węzłem, byłby to pozytywny sygnał zapowiadający jakieś krótkotrwałe odreagowanie. Potwierdzeniem ewentualnego, na razie hipotetycznego wzrostu aktywności popytu byłoby dopiero sforsowanie strefy 2070-73. Dziękuję.